Ty, to nie Darek? Zobacz.
Halo, halo.
O w mordę! <laughs> Czy ja dobrze widzę?
Darulo!
Siema! Cześć! Siemano!
Siema! Co nic nie mówisz, że na stare śmieci zlądowałeś?
A!
Browara byśmy obalili.
<laughs>
A może jak ty teraz taki warszawiak? Ha, to z wioskowymi nie wypijesz już, co?
No, dobra, dobra, no. Pewnie, że piję. Tylko przyjechałem dopiero, no to czasu nie było jeszcze. No. A co tam u was, co? Jak żyjecie?
A, raz na wozie, raz pod wozem.
Tak.
Jak to w życiu. Dziecko mi się właśnie urodziło.
O!
Trzecia córka.
No to gratuluję, stary!
Nie bądź złośliwy. To jakaś tragedia. Co ja z dziewuchami w polu zrobię? A potem komu ziemię zapiszę?
Słuchaj, nic się nie bój, słuchaj. Ja niedawno w telewizji taki program oglądałem o wiosce, nie? No i na tej wiosce to same baby rodzą się od kilku lat. No i super jest. No, nawet jedna to strażakiem została.
Ech, daj mi spokój z tym dangerem. We wsi chłopy muszą być. Ja już swojej Marcie powiedziałem, dotąd będzie z brzuchem chodziła, aż mi chłopaka urodzi.
O, może ty i rację masz. No, a ty co tam? Żonę masz? Dzieci?
Ach, na razie Darulo to ja mam same kredyty. Kilka maszyn kupiłem. Nawozy drogę hmm. i susza mnie dopadła. Osiwieję przez to wszystko.
Ale pannę już masz jakąś na oko.
Tak?
<laughs> A no mam, Hanie. Pamiętasz ją?
Hanie.
Mówię wam, chłopaki, jak wyjdę na prosto, to się oświadczę. A ty jak tam? Żona i dzieci? Czy kredyty?
Ani jedno, ani drugie.
Szczęściarz. Wiecie co? Musimy się koniecznie na to piwko ustawić.
Tak, tak, chętnie, tylko że... No dzisiaj nie mogę, bo z ciocią umówiłem się. Do kościoła muszę ją zawieźć. Ale możemy jutro. Na przykład.
O, jutro. To może jutro u Banacha.
O!
O dziewiętnastej.
O, może być.
Może być?
Może być. To na razie.
Haha. Fajnie, fajnie, że jesteś.
No, trzymajcie się, chłopaki.
Widziałeś, jaki wystrojony?
Ta, warszawiak.
Widziałeś?